Hej, dzień dobry, witam Was po długiej przerwie od tego typu filmików. Powracam z nowym filmikiem językowym, czyli będą to nowe, typowo włoskie wyrażenia. Dzisiaj podam Wam takie wyrażenia, które pozwolą Wam okazać niezadowolenie. Czyli są to bardzo często używane przez Włochów zwroty i pozwolą Wam one na narzekanie tak, jak to robią Włosi. Są to typowe dla Włochów wyrażenia, za pomocą których Włosi okazują niezadowolenie, że coś im się nie podoba, nie podchodzi, nie odpowiada i tak dalej. Pamiętajcie, że ja Wam podaję te najczęściej spotykane, najczęściej używane, ale nie są to wszystkie wyrażenia, z jakimi się możecie zetknąć, bowiem jest ich o wiele więcej. Pierwsze wyrażenie, które pozwoli Wam na okazanie znudzenia, niezadowolenia i tak dalej, to jest wyrażenie che noia. W jaki sposób tego możecie użyć? Możecie po prostu powiedzieć che noia, czyli jeżeli coś Wam nie odpowiada, jeżeli coś Was nudzi, jeżeli jesteście z czegoś niezadowoleni, możecie po prostu powiedzieć che noia. Ale możecie też do tego coś dodać. Na przykład, jeżeli chcecie powiedzieć, że nie lubicie szkoły, że szkoła Was nudzi, wtedy możecie powiedzieć che noia la scuola. Jeżeli chcecie powiedzieć, że nie lubicie zmywać makijażu, w tym przypadku możecie użyć bezokolicznika i możecie powiedzieć che noia struccarsi. Drugie wyrażenie to jest che pizza. Che pizza oznacza to zarówno to wyrażenie, jak i następne, które Wam podam, oznaczają one dosłownie to samo, co to poprzednie, które Wam podałam, czyli che pizza, che noia i tak dalej. Możecie używać tego na przemian. Przejdźmy zatem od razu do trzeciego wyrażenia. Che barba. To wyrażenie oznacza dosłownie to samo, co dwa poprzednie. La barba to jest dosłownie broda. W tym przypadku broda tutaj nic nie ma wspólnego. Chodzi po prostu o wyrażenie niezadowolenia. Kolejnym wyrażeniem jest wyrażenie che rottura di scatole. Również w tym przypadku, powtórzę się, również w tym przypadku oznacza to to samo, czyli że coś Wam nie podchodzi. Nie macie na coś ochoty, musicie, nie wiem, musicie na przykład się uczyć, musicie iść do pracy, musicie iść do szkoły i nie macie na to ochoty i powiecie che rottura di scatole. Później mamy takie wyrażenie jak che lagna. Che lagna również oznacza to to samo, bowiem cały czas mowa jest o tych samych zwrotach, tych samych wyrażeniach, czyli również zamiast używać te poprzednie, które Wam podałam, możecie użyć również zwrotu che lagna. Ale tutaj chciałam Wam również zwrócić uwagę na czasownik. Lagnarsi oznacza lamentarsi, czyli narzekać. Lagna może to być również określenie jakiejś osoby, która bardzo narzeka, która często narzeka, bardzo lubi narzekać. Czyli na przykład możecie powiedzieć quella lagna di i nome, i imię jakiejś osoby, na przykład quella lagna di Marco.
Oppure quella lagna di suo marito. Albo na przykład, jeżeli ktoś ciągle narzeka i wy już macie dosyć tej osoby, możecie powiedzieć ma che lagna che sei, czyli narzekasz i narzekasz. Albo po prostu możecie powiedzieć sei proprio una lagna. Ok, teraz możemy przejść do kolejnego, to jest szóstego wyrażenia, ale od razu Wam powiem, że jest to takie mniej eleganckie od pozostałych. W ogóle narzekanie i wyrażenie niezadowolenia nie jest zbyt eleganckie. Na przykład jeżeli w szkole nauczyciel Wam zada jakieś zadanie i Wam nawet jeżeli to nie podchodzi, to oczywiście w żaden sposób tak mu nie odpowiecie, bo to nie byłoby zbyt, zbyt fajnie. W każdym bądź razie to kolejne, które Wam podam, nawet w sytuacji, kiedy tych możecie użyć, to kolejne jest już mniej eleganckie. Nie jest to jakieś brzydkie określenie, ale jest mniej eleganckie. W tym przypadku chodzi o che palle. Oznacza to to samo, ale jest mniej eleganckie od tych powyższych. Nie jest w każdym bądź razie tak brzydkie, jak to kolejne, które teraz Wam podam. Che due coglioni. I to już jest brzydkie wyrażenie, bowiem i coglioni to są po prostu jaja, jaja, męskie jaja. Czyli w Polsce na przykład też używamy zwrotu na przykład ale jaja, jeżeli coś nas śmieszy. Po prostu jest to takie abstrakcyjne wyrażenie, które w tym przypadku zostaje używane, ale nie mamy na myśli dosłownie znaczenia tego słowa, które używamy. Czyli po polsku możemy powiedzieć ale jaja wtedy, gdy coś nas śmieszy. Po włosku natomiast powiemy che due coglioni, jeżeli coś nam naprawdę ciąży, jeżeli coś nam nie odpowiada, jeżeli jesteśmy niezadowoleni, w tym przypadku możemy użyć tego wyrażenia, ale Wam powiem, że ono jest już jest brzydkie, <laughs> znaczy brzydkie. Nie jest to jakieś przekleństwo, ale jest najbrzydsze z tych, których Wam powiedziałam. Czyli tego już tak raczej tylko wśród znajomych, rodziny i tak dalej. W tym przypadku możecie tego używać. Ale jest bardzo często używany przez Włochów, także trzeba je znać. Ok, na koniec podam Wam jeszcze takie wyrażenie jak uffa. Uffa to jest takie okazanie, nie jest to żaden wyraz, nie ma żadnego znaczenia, ale jest to takie okazanie właśnie niezadowolenia. Czyli jeżeli coś powie, Włosi mówią na przykład, jeżeli coś im nie odpowiada, mówią uff. I w tym przypadku możecie tego użyć zarówno samego, albo na przykład możecie tym wyrażeniem poprzedzić każdy z tych powyższych, które Wam dopiero podałam. Czyli możecie powiedzieć uffa, che pizza, albo możecie powiedzieć uffa, che barba, uffa, che due coglioni. To też możecie powiedzieć.
Jeżeli chcecie płynnie mówić po włosku, to musicie te wyrażenia znać. Nawet jeżeli sami nie narzekacie, jesteście bardzo, bardzo pozytywni, ale jeżeli oglądacie włoskie filmy, rozmawiacie z Włochami, no to trzeba te wyrażenia rozumieć. Ja w każdym bądź razie mam nadzieję, że Was nie zanudziłam i że w następnym filmiku znowu będziecie ze mną. Na dzisiaj to by było na tyle. I jeśli Wam się podobało, dajcie mi znać, zostawiając kciuka w górę, a my widzimy się w następnym filmiku. Ciao!